Skirt! Skirt! Robię rap, to jest uliczny!
Ej! Ej!
Robię rap! Śpiewam uliczny! Strzelam, strzelam z kałacha!
Yo, yo, yo! Piu, piu, piu!
Robię rap, ej, ej, ej! To jest uliczny, kocham!
Ej, ej, yo! Yo, yo!
Kocham ulicę, strzelam, jestem gangsta, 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 gangsta!
Skirt! Skirt! Yo, yo, yo! Yo, yo, yo!
Gangsta, ej, ej, ej!
Skirt, skirt!
Robię rap, to jest uliczny, dzwoni telefon, to jest uliczny, robię rap, to jest uliczny, strzelam z kałacha, to jest uliczny, robię rap, to jest uliczny, robię rap, to jest uliczny, jem se pierogi, to jest uliczny, jadę driftuję, to jest uliczny, gram w Fortnite, to jest uliczny, kupuję fałdolce, to jest uliczny, strzelam sobie z kałacha, to jest uliczny, ej, ej!
Pieniążki! Mercedes-Benz! Yo, yo! Ej, ej, ej! Nawika! Yo! Duże dupsko! Pieniądze! Yo, yo! Ej! Ej, yo! Ej, ej!
Gram se na trąbce, to jest uliczny!
Ej, gangster, gangster, yo!
Gram se na trąbce, to jest uliczny!
Ej, gangster, gangster!
Dzwoni telefon, to jest uliczny! Strzelam pieniądze, to jest uliczny!
Yo, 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 yo!
Ej!
Skirt!
Gram na trąbce, to jest uliczny!
Skirt! Skirt!
Ej!
Telefon dzwoni.
Telefon dzwoni, nie mogę tu przestać! Co nie? Co się dzieje? Dzwoni telefon!
Ej! Ej, wyłącz ten telefon już!
Trąbka, trąbka, telefon, co jest? Wyłącz ten telefon!
Wyłącz, wyłącz! Oh, oh yeah!
Robię rap, to jest uliczny! Robię rap, to jest uliczny! Ej, ej, ej!
Ej, ej!
Ej, ej, ej!
Pieniążki, pieniążki!
Ej, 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 ej!
Yo, yo, yo!
Ej! Pozdrowionka dla wszystkich moich ziomeczków z ulicy. Bez was nie byłoby mnie tutaj.